Wychodzę!
Gdzie ty znowu idziesz? Znów nas zostawiasz?
Tak, mam coroczny wyjazd z kółka kulinarnego. Słuchaj, podobno pojawiły się nowe warzywne przepisy. No ja muszę poznać wszystkie, ale spokojnie, spokojnie, drogi mężu. Moja mamusia przyjedzie was przypilnować.
Teściowa przyjeżdża... Nie, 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 słuchaj, ja się wszystkim zajmę, przecież można na mnie polegać. Nie ma takiej potrzeby. Nawet świnie zrobiłem.
I tak jak ostatnio usłyszysz wszystkie moje sztuczne kwiatki, zapomnij. Spokojnie, spokojnie. Moja mamusia będzie za 5 minut. Bawcie się dobrze. Pa, mamo!
No to koniec.
No to tata ma przechlapane.
Prawda.
A co tu się wyprawia? Co to za bałagan? Co to ma być? Dobrze zostałam wezwana, bo trzeba tutaj wszystko uporządkować.
Mamusia...
O, Kitosław, ale wyrosłeś. No, wzdłuż i wszerz.
A mamusia to na długo przyjechała, że cała walizka?
Na tyle, na ile będzie potrzeba tutaj zrobić cały porządek. Babcia! O, moja słodka wnuczusia. Chodź tutaj, kochana. Babcia ma coś dla ciebie.
Tak? Co takiego?
Kinder Joya. Wiem, że jeszcze nie miałaś tego Dumbledore'a, czy jakoś tak, więc specjalnie ci takiego kupiłam, żebyś go zdobyła. Proszę bardzo. Kinder Joya, ale super! Z Harry'ego Pottera. Otwieramy! Jej!
Słodyczy?
O, proszę, Dumbledore. O nie, to jest Luna, nie Dumbledore.
O, widzę jakieś prezenty, a ja co dostanę?
No oczywiście, drogi mężu mojej córki, coś dla ciebie mam.
O, jakieś słodycze może?
A słodyczy? Słodyczy to już masz troszeczkę za dużo. Ale przywiozłam ci słodkie marchewki, żebyś mniej tych fast foodów jadł. Możesz sobie takie frytaski zrobić, wiesz?
Marchewki? Muffinka? Muffinka, podziel się!
Ej, nie, to moje!
A jak dam ci Squishmallowsa z maka?
Ale ja już takiego mam.
No wiesz co?
Babciu, bo tata chce mi zabrać słodycze!
Cicho, cicho! Kupię ci akselota z Happy Meala, dobra? Przecież go jeszcze nie masz, tak? Ale nie mów babci.
Stoi!
Kitosław? Co ja ci mówiłam o kradnięciu temu biednemu dziecku słodyczy? To ty wstydu nie masz?
Moje biedactwo. Babciu. Przy mnie możesz jeść słodycze i ojciec ci nie będzie zabierał. Już ja go dopilnuję. Babciu, skończyłam rysunek. Bardzo się starałam. Długo mi zajął.
O, jaki ładny!
O, no wiadomo, talent odziedziczyła po mnie i po mojej córce. A ty, Kitosław, umiesz coś robić?
Ja jestem najlepszy w jedzeniu i w graniu na komputerze, więc... Sorry, babciu.
A no tak, mózg wyprany, czyli nic nie umie. Ups. Upiekłam ciasteczka, moi kochani.
Ciasteczka?
To nie dla ciebie, to dla moich ukochanych wnucząt.
No ale jak to, a dla mnie czemu nie?
Słodycze, tak!
Przecież ona nie może jeść tyle niepotrzebnego cukru. Mama zakazała.
A i zakaz słodyczy, moi drodzy, nadal obowiązuje.
Niepotrzebnego cukru? O nie, nie, mój drogi. To są ciasteczka robione z miłości, nie z jakiegoś niepotrzebnego cukru. Chodź, kochana, na ciasteczko. Możesz zjeść, kochanie, wszystkie, rośnij, rośnij.
Wszystkie?
Hehe.
Chodź, Pusin, idziemy stąd.
Kitosław, zostaw Pushina.
Ojejciu, moje biedactwo, jak ty zmarniałeś. Chodź, babcia musi cię dokarmić.
Chodź, ciasteczko, zwiedzimy sobie mój pokój i będziemy mieć poczęstunek, herbatkę misiową, zaczynamy!
Podliżę się trochę teściowej, to może mi też zacznie robić ciasteczka.
Kitosław, co ty tutaj wyprawiasz?
Ulubioną herbatkę dla mamusi zrobiłem na ciśnienie.
A dodałeś cytrynę?
Oczywiście, mamusiu, dwa plasterki.
Dwa plasterki?
Co ty chcesz mi zakwasić organizm?
Ja wiedziałam, że tutaj coś knujesz przeciwko mnie.
Ale mamusia, ty zawsze dawałaś nam po dwa plasterki.
Wam to może tak, ale nie mi.
Babciu, nudzi mi się.
Tak, mój skarbeczku.
Kirby'emu też.
O, no to chodź, chodź, porobisz sobie z babcią haft krzyżykowy, siadaj.
Nie, to strasznie nudne. Prawda, Kirby?
Prawda? To pograj z ojcem w piłkę.
W piłkę?
Tak, to taka kulka, którą się odbija.
Przecież wiem, co to jest piłka.
Rusz się, Kitosław!
Ale tata nie lubi ze mną grać w piłkę.
Spędź trochę czasu z córką.
Ale...
A poza tym trochę ruchu ci nie zaszkodzi. Bez dyskusji. I zostaw ciasteczka.
No to chyba jakiś żart.
Chodź, Kirby, zagramy z tatą w zbijaka. No i jak wam się grało?
Super, babciu, było!
Ach.
Tak, tylko Mufinka pomyliła grę nożną ze zbijakiem. Ała.
Co na obiad?
Zrobiłam ci mini pizzę, skarbie. Wow, Kirby, mamy mini pizzę.
Więcej dla mnie.
O, dla mnie też?
Ho, nie, mój drogi, dla ciebie coś specjalnego.
Giga pizza?
Co? Sałatka i marchewka.
Giga pizza jest dla Giga Pushina.
Oh yeah.
Uuu, najesz się.
Ale ta marchewka nawet nie jest ubrana.
Bozia rączki dała? To obierz sobie. Ups. Smacznego, kochani.
O tak, uwielbiam, jak babcia przyjeżdża. Zdrajcy.
O, mój mały przystojniaczku, jedz, jedz, bo ci ostygnie. Bo coś taki lichy się ostatnio wydajesz. Dokładkę chcesz? Widać, że mama cię nie karmi. Ale spokojnie, babcia przyjechała i babcia się tą zajmie. Wnuczusiu, przyniosłam ci herbatkę. O, dziękuję, babciu. W naszym muffinkowym kubeczku z naszego muffinkowego sklepiku. A co ty tam za jakieś szlaczki stawiasz? Uczę się, babciu, japońskiego, żeby przy kolejnej wizycie w Japonii umieć się dogadać, a zwłaszcza w Disneylandzie. A, no tak, tak, myślałam, że to są te takie chińskie znaczki. No nic, kochana, napij się herbatki, powodzonka. Babcia jest dumna, że jesteś taka inteligentna.
Oczywiście po babci to masz.
Ojejciu, babciu, ile łyżeczek cukru tutaj dodałaś?
Ile? A, z 5 łyżek dodałam. Oh. A co, za mało słodka?
No to już jest chyba zupka cukrowa bardziej niż herbatka.
Mufinka, co ty robisz z tą herbatą?
Czekam, aż cukier się skarmelizuje.
Mufinka, tobie chodzi chyba o krystalizację, to ze solą.
W szkole pokazywali, że tak się da, to z cukru też się mi uda. I będę miała cukrowe cukierki. Cukrowe cukierki. Powinni to sprzedawać w sklepie.
Mufinka, wszystkie cukierki są z cukru.
No właśnie nie. Są też te niedobre, co zawsze babcia nimi częstuje z torebki. Te takie landrynki.
Komuś landrynkę, kochani? I nie, dzięki, babciu!
Ja będę miała swoje.
Moje plecy. O, synu, przynieś mi poduszki.
Robimy bitwę na poduszki?
Wchodzę w to! Absolutnie nie. Widzicie, babcia musi sobie tutaj wygodnie usiąść, żeby ją później plecki nie bolały. O, idealnie.
Ach, już myślałem.
Babciu, wielkie rozczarowanie.
Ej, Mufinka, chodź sami sobie zrobimy pojedynek na poduszki. Mufinka?
Aż! Aż! Aż!
Boże, ty zdrajco!
Spokój tam!
Mufinka, musimy zawrzeć sojusz przeciwko babci.
Przeciwko babci? Ale czemu? Dostałam od niej kanapkę z dżemem, więc nie mam takiej potrzeby.
Kocham drzewy.
Chcesz trochę, Sebastianie? Żartuję, jest moje.
Jak to kanapka z drzemem? Przecież mi powiedziała, że się już skończył.
Chleb czy dżem, tato?
No oczywiście, że drzemik.
Bo babcia powiedziała, że ty nie możesz.
Nawet ja dostałem kanapeczkę. Ja się stąd dzisiaj wyprowadzam.
Chodź, Puszin, zrobimy ci maseczkę. Tylko wybierz, czy chcesz tęczową, czy jednorożcową. Też tak uważam. Jednorożcowa to ciebie będzie idealnie pasować. Trzeba ci troszeczkę nawilżyć ten plusz, żebyś taki był milusi. Wiecznie.
O, Mufinka, też chcesz puszynicę? Musimy namówić mamę.
To z mamą nie przejdzie.
Patrz, jaka jest urocza.
No i jest urocza, ale bardziej urocza byłaby Jumbo Żaba.
Ma!
Pora pomalować ten przycisk na różowo!
Na milion subików, więc pijamy subiki.
Mufinka, co ty robisz? Wiesz, że nie wolno ruszać przycisku mamy.
Daj się dziecku kreatywnie rozwijać!
Ale nie wolno tego ruszać!
O, to może ciebie pomalujemy na różowo. Zastupcie.
Wnuczusiu, jaką ładną świnkę zrobiłaś! Pięknie, no, utalentowane dziecko.
Babciu, ale to nie moja świnia. Ja zrobiłam taką.
Całą w czekoladzie. A kto taki?
To robił tata.
A, tak, myślałam, że ten ojciec to takie beztalencie. Dobrze, że Mufinka wrodziła się w moją córkę. Komuś moją landrynkę z torebki? No to sama zjem.
Kitosławie, to już i normalnego makaronu nie sprzedają? Tylko taki?
No przecież to Mufinki makaron z księżniczkami.
A no tak, przecież to dziecko jest tak bardzo pomysłowe. Dumna babcia. Szkoda, że za moich czasów takiego nie było.
Kitosław, co ty cały czas telewizję oglądasz? Wziąłbyś się do pracy.
A mamusia czasem nie mówiła, że drzem się skończył?
Mój drzemik to jest dla dzieci, a nie dla dorosłych. To zrobiłam dla Plusina.
A mamusia czasem nie chce już jechać do domu?
Czy ty mnie wyganiasz?
Wcale nie, ja tylko mamusi proponuję, że ją odwiozę.
Nie dam się tak łatwo wygonić, tyle dla was zrobiłam. Nie pójdziecie to tak łatwo.
Wróciłam! Kto tęsknił?
Mama?
Mama!
O mateczko, co tu się dzieje?
Babusia. Babusia.
Wszystko.
Ogarnąć.
Uporządkować.
Ale ty masz, babciu, owłosione ręce. I takie wielkie zęby.
Anny? <laughs> To jest kot.
Śliczny psiaczek.
Żartuję. <laughs>